W dzisiejszym odcinku odwiedzamy firmę ZF, która jest światowym liderem w dziedzinie układów napędowych i podwozi oraz technologii aktywnych i pasywnych systemów bezpieczeństwa. Koncern zatrudnia 147 tysięcy pracowników w 230 lokalizacjach w prawie 40 krajach na świecie. My odwiedziliśmy Centra Usług ZF zlokalizowane w Częstochowie. Dział mechaniczny w Centrum Inżynieryjnym zajmuje się projektowaniem, symulacją oraz walidacją poduszek bezpieczeństwa oraz pasów bezpieczeństwa. Dział mechaniczny to prawie 200 pracowników w dwóch lokalizacjach w Częstochowie.
Poduszki powietrzne i pasy bezpieczeństwa zawsze działają razem, gwarantując najwyższy poziom bezpieczeństwa. Projektowanie naszych produktów to proces, a wszystko zaczyna się od pomysłu.
Zespół inżynierów analizuje dane wejściowe, w tym wymagania narzucone przez naszych klientów, aby stworzyć najlepszy z możliwych produktów.
Po ustaleniu wstępnego kształtu naszych projektów, inżynierowie z działów projektowania zajmują się przygotowaniem modelów CAD oraz dokumentacji technicznej.
Następnie dział modelowania i symulacji tworzy modele numeryczne naszych konceptów, optymalizując je w taki sposób, aby działały możliwie w każdych warunkach. Po wirtualnej optymalizacji sprawdzamy, jak działa rzeczywisty produkt. Do tego konieczne jest wyprodukowanie prototypów, wykorzystując najnowocześniejsze urządzenia, takie jak drukarki 3D oraz lasery do wycinania komponentów.
Zanim nasze rozwiązania trafią do klienta, muszą przejść szereg wymagających testów, które potwierdzą ich prawidłowe działanie w każdej sytuacji. Praca w dziale mechanicznym Centrum Inżynieryjnego to idealna praca dla inżynierów wielu specjalności. Nasz dział stwarza możliwości rozwoju umiejętności technicznych oraz zarządzania wielomilionowymi projektami.
Pracując nad bezpieczeństwem w ruchu samochodowym, mamy świadomość pełnienia misji, której nadrzędnym celem jest bezpieczeństwo naszych klientów. Dołącz do zespołu pasjonatów.
Centrum Inżynieryjne ZF to także dział elektroniczny. W Częstochowie i Łodzi pracuje aktualnie 500 pracowników.
Mam na imię Mateusz, od 3 lat pracuję w Centrum Inżynieryjnym ZF na stanowisku inżyniera elektronika. Na co dzień projektuję systemy bezpieczeństwa dla czołowych producentów z branży motoryzacyjnej. Zajmuję się projektowaniem schematów obwodów drukowanych oraz wykonuję szereg obliczeń i analiz, które następnie weryfikujemy w naszych laboratoriach wyposażonych w najnowszy sprzęt pomiarowy. Do ZF przyszedłem jako nowy pracownik zaraz po studiach, ale praca w doświadczonym międzynarodowym zespole sprawia, że mam wrażenie, że moje umiejętności rosną z miesiąca na miesiąc.
Oprócz systemu bezpieczeństwa nasz dział zajmuje się również wdrażaniem nowych technologii oraz rozwojem układów kierowniczych oraz hamulcowych. Świadomość, że produkty ZF jeżdżą w milionach samochodów na całym świecie, sprawia, że nasza praca jest niezwykle satysfakcjonująca. Za każdym produktem ZF stoją setki inżynierów oraz tysiące godzin spędzonych na testach i analizach, a wszystko po to, aby Wasze samochody były jak najbezpieczniejsze.
Cześć, jestem Karolina. Pracuję w ZF już prawie 9 lat. Swoją pracę zaczynałam na stanowisku software inżyniera. Następnym krokiem w mojej karierze było stanowisko system inżyniera. Obecnie pracuję jako software architekt. Zajmuję się projektowaniem w języku UML i tworzeniem architektury oprogramowania. Moja praca nie jest tylko moją pracą indywidualną, ponieważ pracuję w zespole. Regularnie komunikujemy się z takimi działami jak dział system testów, grupą projektowania elektroniki czy walidacji środowiskowej, a także z naszymi kolegami i koleżankami z Chin, Indii, Stanów Zjednoczonych oraz Niemiec.
W związku z wieloma nowymi projektami Centrum Inżynieryjne intensywnie poszukuje utalentowanych elektroników, kreatywnych programistów, zaangażowanych testerów oraz inżynierów projektowania produktu, modelowania i symulacji, a także weryfikacji i walidacji. My idziemy dalej. Odwiedzamy Centrum Informatyczne ZF. Główna siedziba znajduje się w Częstochowie, ale informatycy pracują też w Gliwicach i Łodzi. W sumie w centrum pracuje 200 osób.
Nazywam się Tomasz Jóźwiak i jestem menadżerem zarządzania systemami w firmie ZF, która jest globalnym graczem na rynku automotive. Nowoczesne i prestiżowe technologie w obszarach systemu SAP, infrastruktury informatycznej, systemów inżynieryjnych czy bezpieczeństwa informatycznego, jak również innowacyjna organizacja oraz kultura pracy oparta na otwartości, dzieleniu się wiedzą i ciągłym podnoszeniu kompetencji są magnesem, który przyciąga nie tylko najlepszych specjalistów IT, ale również studentów i absolwentów kierunków technicznych.
Innowacje IT w ZF sięgają poza strukturę organizacyjną. Przykładem jest zespół X-Reality, który działając pod egidą działu IT Innovation pracuje nad rozwojem technologii rzeczywistości rozszerzonej i wirtualnej. W skład zespołu wchodzą entuzjaści AR, VR z różnych obszarów IT, z oddziałów firmy na całym świecie, pomagając biznesowi wdrażać technologię jutra.
Przykład naszej współpracy to stworzony niedawno prototyp aplikacji wspomagającej naukę montażu produktu, a także umożliwiający zdalną współpracę inżynierom dzięki współdzieleniu środowiska rzeczywistości wirtualnej.
Myślę, że ta nasza pasja i zaangażowanie to coś, co nas wyróżnia na tle innych firm informatycznych. Dlatego mogę śmiało powiedzieć, że pracuję wśród najlepszych specjalistów IT, wśród ciekawych projektów oraz świetnej atmosferze.
ZF Group to firma o globalnym zasięgu, w ramach której funkcjonują centra usług odpowiadające za obsługę poszczególnych jednostek wchodzących w skład grupy. Europejskie Centrum Obsługi Finansowej, które znajduje się w Częstochowie, zajmuje się obsługą procesów finansowo-księgowych europejskich fabryk oraz jednostek grupy ZF.
Pracuję w ZF już półtora roku. Podczas tego czasu się wiele nauczyłem. Moimi głównymi obowiązkami jest sprawdzanie faktur, księgowanie dokumentów oraz przygotowywanie analiz i różnych raportów. Buongiorno, come posso aiutarla? Ah, va bene, capisco. Mi dia un secondo che controllo. Firma dała mi możliwość rozwoju, dzięki niej uczęszczam na kurs z podstaw księgowości. Po tym kursie dostanę certyfikat samodzielnego księgowego i ten kurs jest w pełni dofinansowany przez pracodawcę.
System wdrożeniowy jest tak zorganizowany, żeby osoby zaczynające pracę w księgowości miały ułatwiony start.
Nazywam się Nina, pracuję w dziale rozrachunków z klientami. Obsługuję zakłady zlokalizowane w Wielkiej Brytanii oraz we Francji. Żeby obsługiwać te zakłady, trzeba bardzo dobrze mówić w języku angielskim oraz francuskim. Jest to naprawdę bardzo fascynujące ze względu na to, że można poznawać inną kulturę oraz ludzi z różnych stron świata. Praca w ZF daje bardzo dużo możliwości. Możemy uczęszczać na kursy dowolnego języka. W moim przypadku ja uczę się włoskiego. Daje mi to bardzo dużo satysfakcji i dzięki temu również mogę się rozwijać zawodowo.
Do Centrum Obsługi Finansowej zatrudniani są zarówno doświadczeni księgowi, jak i osoby, które są dopiero na początku swojej kariery zawodowej. Sprawdziliśmy także, na czym polega praca w dziale zakupów ZF, który zajmuje się współpracą z dostawcami firmy.
Naszym głównym zadaniem w Commodity jest prowadzenie kompletnych procesów zakupów, które odpowiadają potrzebom naszych fabryk zlokalizowanych na całym świecie, a także potrzeb naszych klientów. I procesy te prowadzimy w oparciu o globalną strategię wypracowaną przez ZF.
Biura działu zakupów znajdują się w Częstochowie, Gliwicach oraz Warszawie i pracuje w nich 140 osób. Praca kupca polega w dużej mierze na negocjacjach kontraktów na komponenty do produkcji w różnych branżach ZF, między innymi takich jak maszyny budowlane, energetyka wiatrowa, technologia lotnicza czy okręty.
Standardowy dzień pracy, pewnie tak jak w wielu korporacjach, zaczynamy od kawy, szybkiej kawy, a potem ciśnienie sięga zenitu. Często to jest tak, że odpowiadamy na maile siedząc na telekonferencji, a w międzyczasie jeszcze dzwoni telefon. I to jest najfajniejsze w tej pracy, bo czas mija Jak chwilka jedna. I nie ma nudy, żaden dzień się nie powtarza.
Wyróżnikiem naszej pracy, a także czynnikami, które bardzo cenią sobie nasi pracownicy, jest codzienna praca w dynamicznym międzynarodowym środowisku, jak również bazowanie na najnowszych rozwiązaniach IT, które nam dostarcza firma, abyśmy sprawnie realizowali nasze cele. Nie bez znaczenia jest również fakt, że firma umożliwia nam rozwój naszego doświadczenia oraz kompetencji poprzez możliwość odbywania wizyt w zakładach ZF, a także naszych dostawców, które są zlokalizowane na całym świecie.
W Centrach Usług ZF pracuje obecnie ponad 1000 osób. Poszukiwani są zarówno specjaliści z doświadczeniem w poszczególnych branżach, jak i absolwenci szkół wyższych, którzy chcieliby rozpocząć swoją karierę w dużej międzynarodowej firmie.